W cztery dni przed ślubem, kiedy powinienem pisać przysięgi i zastanawiać się nad przyszłością, zamiast tego siedziałem w ciszy z telefonem w ręku, patrząc na wiadomości od mojej siostry, które nie pozostawiały żadnych wątpliwości, że to właśnie ona, Nina, zaplanowała zdradę mojej narzeczonej Anai podczas jej wieczoru panieńskiego, a zrobiła to jako odwet za coś, co wydarzyło się trzy lata temu, gdy stanąłem po stronie mojego najlepszego przyjaciela, którego wtedy zdradziła, bo uważała, że powinienem był zerwać z nim kontakt i wybrać ją, krew, rodzinę, zamiast przyjaźni, która przetrwała od liceum. To, że tego nie zrobiłem, w jej oczach było zdradą, za którą postanowiła się odpłacić, czekając na okazję i znajdując ją właśnie teraz, tuż przed moim ślubem, organizując wieczór panieński mojej narzeczonej, podczas którego, jak się później okazało, pojawił się jakiś stripteaser i atmosfera wymknęła się spod kontroli. A Anai, będąc wprawdzie pod wpływem alkoholu, ale przy pełnej świadomości, poszła z nim do łazienki i tam doszło między nimi do czegoś, czego nie chciałem nawet sobie wyobrażać, a wszystko to zostało mi przekazane nie przez nią ani moją siostrę, lecz przez mojego najlepszego przyjaciela, który usłyszał o tym od wspólnej znajomej Naini, która była przy tym, jak Nina w pijackim zwierzeniu pochwaliła się całą sytuacją i wyznała, że to był jej sposób na wyrównanie rachunków, bo skoro ja nie zakończyłem przyjaźni z kimś, kto był według niej niegodny zaufania po tym, co się wydarzyło, to teraz ona mogła pokazać mi, jak to jest, kiedy ktoś wybiera innych ponad rodzinę. I kiedy w końcu skonfrontowałem Anai, najpierw zaprzeczała, potem płakała, aż w końcu przyznała się do pocałunku i ewentualnego seksu oralnego, którego nie pamiętała dokładnie, co miało w jej oczach zmniejszać wagę całej sprawy, twierdząc, że to przecież nie było nic wielkiego. A mnie ogarnął chłód, gdy uświadomiłem sobie, że byłem o krok od małżeństwa z kimś, kto potrafił zdradzić w taki sposób i jeszcze próbować to racjonalizować. A kiedy napisałem do Naini, by zapytać, czy coś się wydarzyło podczas wieczoru panieńskiego, odpisała złośliwie, że poza tym, że moja narzeczona dostała to, czego ja najwyraźniej nie potrafiłem jej dać, i że karma w końcu się upomniała, bo może następnym razem wybiorę krew, a nie przyjaźń. I wtedy zrozumiałem, że to wszystko było nie tylko zdradą Anai, ale też zemstą mojej siostry, przemyślaną i cyniczną, więc nie odpowiedziałem jej nic, bo nie było już nic do powiedzenia, a Anai wciąż próbowała się tłumaczyć, twierdząc, że myślała, że zdradziłem ją rok wcześniej z moją byłą, co nie było prawdą, a co gorsza, nawet jeśli tak myślała, to zamiast rozmawiać, postanowiła się odwdzięczyć podczas wieczoru panieńskiego, co w moich oczach było jeszcze gorsze, bo pokazuje, że planowała ślub mimo tych podejrzeń, byle tylko się odegrać. A ja tego ranka odwołałem catering. Nie powiedziałem nic rodzicom ani jej rodzinie, ale czułem ulgę, że pół roku temu, mimo jej protestów, podpisała intercyzę, której nie chciała, twierdząc, że to niepotrzebne, a jednak zrobiła to. I teraz, choć ślubu nie będzie, wiem, że zabezpieczyłem się na czas. A gdyby nie mój najlepszy przyjaciel, pewnie właśnie kończyłbym próbę ceremonii i nie wiedział nic. Ale teraz postanowiłem działać dalej, dlatego napisałem do mojej kuzynki, która była na wieczorze panieńskim, choć nie należy do najbliższego kręgu Naini, i zapytałem wprost, czy coś się wydarzyło, tłumacząc, że nie chcę dramy, tylko prawdy, na co odpowiedziała po dwóch godzinach, że to nie jej rola, ale skoro pytam, to tak, coś się wydarzyło, i opisała, jak Nina szeptała Anaj do ucha, że to tylko jedna noc wolności, że ja się nie dowiem, że każdej kobiecie się coś takiego należy, że nie zdradza się, póki nie ma obrączki, że też zasługuje na trochę przyjemności. I wysłała mi nagranie dźwiękowe z imprezy, gdzie w tle słychać muzykę, śmiechy, a głos Naini mówi dokładnie te słowa, i postanowiłem to wszystko wykorzystać, by się zemścić, więc zadzwoniłem do mojego prawnika, tego samego, który przygotował intercyzę, by zapytać, czy mogę pozwać Anaj za koszty ślubu i Ninę za to, że go rozbiła, bo to ja opłaciłem wynajem Airbnb, muzykę, alkohol, wszystko po to, by moja narzeczona miała udany wieczór panieński, a nie żeby przespała się z pierwszym lepszym facetem. I prawnik powiedział, że jeżeli udowodnimy zdradę i współudział siostry, to szanse są, więc wysłałem mu wszystkie dowody, nagranie, wiadomości, a on odpowiedział tylko kciukiem i ikonką diabełka, po czym zaplanowałem kolejny krok, zapraszając osobno Ninę i matkę Anaj na kolację, nie mówiąc jednej o drugiej, by spotkały się przypadkiem, i kiedy już były obie, włączyłem nagranie z wieczoru panieńskiego, gdzie słychać było Ninę namawiającą Anaj do zdrady, a matka Anaj zbladła i zamilkła, a Nina, choć zwykle złośliwa i pewna siebie, nagle nie miała nic do powiedzenia, potem tylko próbowała zażartować, że mam kruche ego, ale matka Anaj spojrzała na nią z obrzydzeniem i powiedziała, że to nie jest temat do śmiechu. Przeprosiła mnie i obiecała, że porozmawia z córką, ale ja nie miałem już nic więcej do dodania, bo plan był wykonany, a teraz czas na kolejny etap, w którym to mój prawnik przejmuje pałeczkę, a ja tylko czekam, choć nie do końca, bo w kolejnych dniach opu dowody w dwóch grupowych czatach, jednej rodzinnej i jednej z przyjaciółmi, i wtedy wszystko eksplodowało. Nie odpisałem nikomu, po prostu wrzuciłem dowody do czatów grupowych, opuściłem rozmowy i pozwoliłem, by plotki zrobiły swoje. Pierwsza poległa Nina.
Moja mama zadzwoniła do mnie po dwunastu godzinach, wściekła, ale nie na mnie, na nią. Okazało się, że Nina opowiedziała moim rodzicom zupełnie inną wersję wydarzeń, minimalizując wszystko do niewinnego pocałunku i dodając, że to ona jako pierwsza powiedziała Anai, że źle postąpiła. W jej narracji to ja byłem problemem, bo rzekomo przechodziłem kryzys związany z zaangażowaniem. Użyła wszystkiego, co miała, by wyglądać na ofiarę, aż do momentu, gdy moi rodzice usłyszeli jej własny głos mówiący z entuzjazmem, że to nie zdrada, dopóki nie ma obrączek. Mama, która od lat była rozczarowana wcześniejszymi zachowaniami Naini, a jednocześnie sądziła, że jej reakcja na pocałunek była znakiem poprawy, powiedziała mi, że poczuła mdłości. Oświadczyła, że Nina nie jest już zaproszona na Boże Narodzenie i że jeśli chce się zachowywać jak wróg, to niech tak żyje. Nie musiałem o to prosić, sama do tego doszła. To był najlepszy możliwy prezent świąteczny, jaki mogłem dostać. Później przyszedł czas na środowisko Anai. Jej świadkowa, która nie była na wieczorze panieńskim, bo jej dziecko miało gorączkę, najpierw przestała ją obserwować w mediach społecznościowych, a potem opublikowała relację, cytując własne słowa, że miała być świadkową zdradliwej szczurzycy, która doskonale wiedziała, jak bardzo bolała ją zdrada jej chłopaka. Anai powiedziała jej, że oszalałem przez jakiś głupi żart imprezowy i tylko szukałem wymówki, żeby odwołać ślub. Kłamstwo nie utrzymało się długo. Właściciel Airbnb napisał do mnie wściekły. Okazało się, że nie tylko złamano zasady, zapraszając zewnętrzną rozrywkę, ale też pozostawiono zużyte prezerwatywy w łazience i jedzenie na podłodze. Wyglądało na to, że nie tylko Anai przespała się tamtej nocy z kimś, choć możliwe, że wszystkie należały do niej. Zgłosił roszczenie o odszkodowanie. Odpisałem mu, że zapłacę za wszystkie szkody, jako że to ja wynająłem miejsce, ale że toczy się sprawa sądowa przeciwko mojej byłej narzeczonej i siostrze, więc jego zeznanie może być bardzo pomocne. Tymczasem Anai pogrążała się coraz bardziej. Zadzwoniła nawet do mojego szefa, żeby opowiedzieć mu, że jestem oprawcą kobiet i jeszcze inne rzeczy, które trudno było nawet zrozumieć. Nie przewidziała tylko jednego: mój szef to mój wujek. Już znał całą historię i powiedział jej, żeby wykasowała jego numer, a potem zadzwonił do mnie, mówiąc, że Anai jest albo zdesperowana, albo głupia, a z jego doświadczenia wynika, że pewnie jedno i drugie. Jej próby ratowania reputacji były bezskuteczne. Dowody były zbyt silne, wiadomości, nagrania, zdjęcia, zeznania. Ostatni tydzień spędziłem, zbierając wszystko, co mogłem. Czaty, prywatne wiadomości, zrzuty ekranu, filmy i zdjęcia z tego weekendu. Moja kuzynka okazała się kluczowa. Dzięki niej przynajmniej wiedziałem, do kogo nie należały te prezerwatywy.
Przesłała mi screeny z rozmowy grupowej, w której Nina dwa dni po wieczorze panieńskim chwaliła się wszystkim, mówiąc, nie twierdzę, że jestem geniuszem, ale operacja równowaga zakończona sukcesem. Myślę, że wreszcie pokazałam mojemu bratu, jak smakuje zdrada. Tak nazwała całą akcję Operacja Równowaga. Dobrze dobrana nazwa, biorąc pod uwagę, że moja operacja właśnie się zaczęła i nosi nazwę Operacja Sprawiedliwość. A może skrótem, Sprawiedliwość walnie je w głowę tą samą wagą, którą miały przechylić na swoją stronę. Wiem, wiem, nie brzmi zbyt krótko, ale łatwo to zapamiętać. Śmieszy mnie, że Anaj teraz zrzuca winę na Ninę, twierdząc, że została zmanipulowana. Jasne, bo przecież Nina wszystko za nią zrobiła, łącznie z zakładaniem prezerwatywy temu facetowi. Zapytałem ją tylko, więc jesteś kłamczuchą czy marionetką? Co wybierasz? Każda odpowiedź była żałosna. Lawirowała między byciem głupią a podłą. Najbardziej obrazowy opis sytuacji przyszedł z nagrania, na którym Nina rozlewa drinki i krzyczy tamnia, a Anaj siedzi na kolanach striptizera, który dotyka jej piersi przez sukienkę. Tak wygląda cała manipulacja, o której mówiła moja była. Gdyby ktoś poprawił jakość wideo, może zobaczyłby sznurki wystające z jej pleców, trzymane przez Ninę. Jeśli nie, to najwyższy czas rozwinąć wyobraźnię. W tę sobotę miało odbyć się rodzinne przyjęcie przedślubne. Zamiast je odwołać, wysłałem nową wersję zaproszenia. Ślub odwołany. Przyjdźcie na brunch, nie pożałujecie. Wszyscy przyszli, przyjaciele, ciotki, kuzyni, nawet zwierzaki domowe. Mój najlepszy przyjaciel, były chłopak Najni, też potwierdził obecność. Powiedział, że chce zobaczyć, jak wszystko się wali. Przygotowałem nową prezentację, tym razem lepiej zmontowaną i z dodatkowymi materiałami. To nie była zemsta z podtekstem erotycznym, ale ktoś miał wyjść stamtąd upokorzony. Brunch odbył się wczoraj. Nie spałem prawie w ogóle poprzedniej nocy. Byłem zbyt podekscytowany edytowaniem nagrania. Nie mogłem przestać dodawać nowych elementów, efekty, przejścia, porównania wiadomości z filmami, a nawet remix z głosem mojej siostry. Przy tym wszystkim Ojciec Chrzestny drugi wyglądał jak film amatorski. Okej, nie jestem obiektywny, ale to było wszystko. Miłość, dramat, komedia, horror i napięcie zamknięte w dziesięciu minutach. Kiedy wszedłem do domu moich rodziców, wszystko wyglądało normalnie, składane stoły, bar z mimosem, nie uściski. Ale dało się wyczuć atmosferę ulgi. Rodzina chciała uczcić to, że się uwolniłem. Nina już tam była, nie zaprosiłem jej, ale pewnie przyszła, by ratować resztki reputacji. To była jej ostatnia szansa. Spoiler. Nie udało się. Stanąłem przy kominku i powiedziałem: dziękuję, że przyszliście. Ten brunch miał być celebracją ślubu, ale nie jest. To pogrzeb dla życia, jakie myślałem, że mam, i początek nowego. Film, który pokazałem, miał wszystko. Nawet napisy końcowe z podziękowaniami dla wszystkich, którzy przekazali mi materiały. Była też scena po napisach, bo czemu nie? Może trochę przesadziłem, ale niektórzy śmiali się naprawdę szczerze, może przez te wszystkie mimo usei. Ale może właśnie tak się wygrywa Oscara, upijasz jury podczas seansu. Wszyscy milczeli, aż moja ciotka, największa obrończyni Naini, spojrzała na nią i zapytała, czy naprawdę to zaplanowała. Nina próbowała się tłumaczyć. Mówiła, że to tylko żarty, że nikt Anaj do niczego nie zmuszał, że wszystko wymknęło się spod kontroli. Ale mój film mówił coś zupełnie innego. Wtedy wstał mój przyjaciel i powiedział: popełniłem wiele błędów, Nina, ale zerwanie z tobą było jedną z najlepszych decyzji w moim życiu. Jesteś toksyczna jak nikt inny i zasługujesz na samotność. Zrobiłaś to mojemu przyjacielowi tylko dlatego, że stanął po mojej stronie, gdy ty zdradziłaś. Twarz Naini zrobiła się purpurowa, a pięć minut później już jej nie było. Opuściła brunch bez słowa, jakby zniknięcie miało zatrzeć wszystko, co zostało ujawnione. Najlepsze było to, że ani Nina, ani Anaj nie wiedziały jeszcze o pozwie. Jeśli myślały, że społeczna dezaprobata to najgorsze, co je spotkało, to niech poczekają na decyzję sądu. Mam zamiar odzyskać każdy cent wydany na tę farsę. To będzie kolejny bolesny cios, ale w pełni zasłużony za to, że postanowiły zamienić moje życie w swój osobisty spektakl zemsty i lekceważenia. Cała ta historia stała się nie tylko osobistą porażką, ale też symbolem tego, jak łatwo ludzie mylą lojalność z przyzwoleniem na głupotę. Wkrótce po brunchu nie rozmawiałem ani z Anaj, ani z Niną. Z nikim, kto nie miał mi nic konkretnego do przekazania. Zero emocji, tylko fakty. Matka Anaj zadzwoniła do mnie ze łzami w głosie, mówiąc, że jej córka nie wstaje z łóżka, że płacze całymi dniami, nie mogąc zrozumieć, jak to się wszystko stało. Pomogłem jej to zrozumieć. Zdrada z przypadkowym facetem w łazience podczas własnego wieczoru panieńskiego, A potem próba zrzucenia winy na moją siostrę jako na manipulatorkę, oto jak. Zanim usunąłem nasz wspólny kalendarz Google, dodałem jeszcze jedno wydarzenie. Całodniowe przypomnienie na najbliższą sobotę, z notatką. Zamieniłaś pięć lat, dom i wspólną przyszłość na dwadzieścia minut z kimś, kto nawet nie zostawił ci follow na Instagramie. Potem wylogowałem się na zawsze. Nina tymczasem została odsunięta przez większość rodziny. Nawet nasza matka powiedziała jej, że nie jest mile widziana, dopóki świnie nie nauczą się latać. A potem przyszła chwila prawdy, zawiadomienia sądowe. Zaczęło się od Naimi. Dostała oficjalne pismo informujące o pozwie i sugestie, by jak najszybciej skontaktowała się z prawnikiem. Pozew dotyczył współodpowiedzialności za zerwanie ślubu oraz szkód w Airbnb, które wynajmowałem na wieczór panieński. Jej reakcja. Publiczne łzy i post w mediach społecznościowych, w którym wyrażała niedowierzanie, że własny brat może ją pozwać.
Ale internet nie byl po jej stronie.
Komentarze były bezlitosne, niektóre kulturalne, większość nie. Pojawiły się nawet emoji skrzypiec i płaczące buźki. Post zniknął po kilku godzinach. Nina poprosiła naszych rodziców o pieniądze na adwokata. Odpowiedzieli, że to niemożliwe, wspierają mnie i byłoby to sprzeczne z ich sumieniem. W końcu jej prawnik zasugerował ugodę, Nina zgodziła się pokryć trzydzieści procent kosztów ślubu i tylko koszty sprzątania Airbnb. Mój adwokat odpowiedział, że niech przygotuje sobie ładny krawat, chyba że zamierza pokryć wszystkie roszczenia, w tym jego własne honoraria. Reakcja Anai była mniej dramatyczna, ale równie nieskuteczna. Nie publikowała niczego, ale próbowała kontaktować się ze mną i z naszymi wspólnymi znajomymi. Twierdziła, że nie ma pieniędzy, że już ma długi studenckie, że ten pozew ją zrujnuje. Powiedziałem jej, że planuję zmniejszyć pozew o dokładnie zero procentach, tyle samo, ile wynosiła jej miłość do mnie, gdy wieszała się na striptizerze przebranym za Tarzanę. Potem próbowała wzbudzić współczucie u znajomych, ale ich reakcje były jednoznaczne. Zapłać i nie zawracaj głowy. Albo zapłać, bo będzie gorzej. Anai zatrudniła własnego prawnika, ale nie dostaliśmy od niej żadnej propozycji ugody. Wyglądało na to, że liczy na walkę w sądzie. Być może łudziła się, że sędzia potraktuje ją łagodnie. Prawda była jednak brutalna, będzie musiała zapłacić tysiące dolarów, których nie ma, za zniszczenie ślubu, a Nina kolejne tysiące, choć nie aż tyle co Anai. Tymczasem mój adwokat już zastanawiał się, jaki zegarek kupić sobie za pieniądze z honorariów. Śmiałem się z tego, ale radziłem mu wybrać coś pasującego do letnich garniturów, w końcu sezon za pasem.
Teraz pozostawało tylko czekać na rozstrzygnięcie, ugoda albo rozprawa. Ale jedna rzecz była jasna. Ugoda musiała oznaczać pełne pokrycie kosztów. Jeśli pójdziemy do sądu, ich rachunek tylko wzrośnie. Dobrzy adwokaci lubią zaczynać dzień od kawioru i to nie z przeceny. Ja na ich miejscu pospieszyłbym się z ugodą, zanim mój prawnik zacznie zakupy. I oto jesteśmy, mam już dwa czeki, jeden od Anai, drugi od Naini. Powiesiłem ich kopie na ścianie w mieszkaniu. Oryginały już trafiły do banku. Anai, by uniknąć sądu, musiała wziąć pożyczkę z wysokimi odsetkami, bo jej zdolność kredytowa była marna.
Ale to nie mój problem.
Jej prawnik przekazał czek i list. Spytałem mojego adwokata, czy warto go czytać. Powiedział, że nie, szkoda nawet zużycia otwieracza do listów. Spytałem o podsumowanie. Odpowiedział, że nie, chyba że chce mieć brudne uszy. Nina nie chciała ugody. Chciała sądu i sąd dostała. Po rozprawie sędzia orzekł, że musi zapłacić pełną kwotę, w tym wszystkie koszty mojego prawnika. Ten uznał, że sprowadzenie właściciela Airbnb z innego stanu na rozprawę i opłacenie jego pobytu było uzasadnione. Nina musiała sprzedać samochód i zlikwidować swoje konto oszczędnościowe. W sądzie nie wyglądała najlepiej, cała napięta, bez cienia dawnej pewności siebie. Gdy wychodziliśmy, postanowiłem być dorosły i powiedziałem jej bez urazy. Odpowiedziała, że łatwo mi to powiedzieć, bo właśnie zrujnowałem jej życie. Miała rację. Uśmiechnąłem się szeroko i przyznałem jej rację. Dziś moja siostra wciąż nie otrzymuje zaproszeń na żadne rodzinne uroczystości. Twierdzi, że nie przyjdzie, jeśli ja będę, ale prawda jest taka, że nikt jej nawet nie zaprasza. Może teraz ma czas, by zaplanować swoją nową operację. Na przykład, zostałam z niczym. Co teraz? Dla mnie to świetne zakończenie. Przynajmniej na razie.